Ja uważam, że duży problem naszego biznesu, to znaczy tak, że jeżeli y, y, problem mentalności podstawowy, problem mentalności elit i oligarchizacji ekonomii, ci duży to już wiedzą, ale ich intencje, powiedzmy tak, po wszystkim tym, co się odbyło, z mojego punktu widzenia nie są zbyt szczerzy i my powinniśmy jako sek- trzeci sektor społeczny, przedsiębiorcy, patrzeć na rozwój małego, średniego biznesu. To jest podstawowe narzędzie sukcesu naszej gospodarki, tak? I e, e, trzeba pomyśleć, jak zachodnich ekspertów, polskie doświadczeniu wykorzystać, żeby e, pokazać temu naszemu ukraińskiemu biznesu, małemu, średniemu, jak pisać biznesplany. No to nie, niezwykły termin pisać biznesplany, w jakie drzwi pukać. To znaczy, że problem jest podstawowy, nawet kiedy mówimy SKUKI, B G K, potrzebne są projekty. Ich trzeba w zachodnich standardach formułować, ich trzeba pisać i trzeba z wykorzystaniem polskiego doświadczenia razem szukać finansowania, jak jakichś partnerskich relacji.
Женя втік з кадру.